Cześć, z tej strony Fifek. Dzisiaj pierwsze uruchomienie nowej Fify dwadzieścia jeden. trzy, dwa, jeden, odpalam. Oczywiście wybieramy Polski. Jest! Ładuje się E A Sports. Kylian Mbappé nas tutaj wita. Uruchamiamy nową Fifę dwadzieścia jeden. O tak, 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 byczku. Okej, ładuje nam się mecz Ligi Mistrzów, z tego co wiem. Tak, Liga Mistrzów UEFA Champions League, czyli P S G Liverpool. O, P S G Liverpool. Dobrze, zagrajmy sobie mecz powitalny. W FIFA dwadzieścia jeden, Angel Di Maria. Oj, powiem wam szczerze, że muszę się tutaj trochę nauczyć przy tym systemie gry, bo rzeczywiście działa to, działa to inaczej niż działało to w FIFA dziewiętnaście, w którą ja grałem, bo w dwadzieścia nie grałem. Tutaj dobrze. Keher, Icardi, Icardi. Mbappe tam był chyba. Teraz poczekajmy, bo atak Liverpoolu. Dobrze, zablokowany. Gueye. Gueye. Palą na panewce, że tak powiem. Spalony, spalony, ale rzeczywiście ten system gry, no jest tutaj inny. Grafika jest inna, no. Tak, no Kylian Mbappé w centrum uwagi, wiadomo. Mauro Icardi. Mbappé, chyba jego pierwszy kontakt z piłką. Czyżby pierwszy kontakt z piłką i gol? Tak jest! Kylian Mbappé. jeden do zera. Bramka w dwunastej minucie. O, ale będzie wycinania. Naprawdę sporo. Okej, ładnie. Atak Liverpoolu zatrzymany. Teraz Marco Verratti. Może jakaś kontra fajna. W ogóle ja bym chciał sobie zobaczyć, jaki jest skład P S G.
Zobaczmy go. Tak wygląda skład P S G, czyli gramy w ustawieniu tutaj cztery dwa cztery, bardzo ofensywnie. Marquinhos, Silva, Bernat, Keher, yy, oczywiście Navas na bramce, yy, Gueye i Verratti w pomocy, no i napastnikami Icardi oraz Mbappé, prawe skrzydło Di Maria, lewe oczywiście Neymar. Ławka to jest Choupo-Moting, Sarabia, Herrera, Paredes, Kimpembe, Kurzawa i Sergio Rico. Więc gramy dalej mecz P S G Liverpool, finał UEFA Champions League. Oj, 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 teraz nam Liverpool załadował brameczkę. I to jest to, czego się obawiałem. No. Teraz Silva przejmuje atak. W ogóle Silva jest jeszcze w P S G. Trzeba będzie sobie zaktualizować szybko składy później i zrobimy też karierkę. Angel Di Maria, Icardi. Karierka też sobie wleci. Ale trzeba być tutaj skupionym, bo
Kolejny atak Liverpoolu, ale yy, Keylor Navas, Keylor Navas, bardzo dobrze. Oj, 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 tutaj się już zrobiło niebezpiecznie powoli. Gueye, Angel Di Maria. Dobrze, Mauro Icardi. Kylian Mbappé, Kylian.
Kylian, Kylian, zrób to! Faul! Sędzia! Dobrze, Marco Verratti podejdzie do tego rzutu wolnego, a nie, Neymar, dobrze. Dobrze, to jest dobra okazja, żeby się nauczyć rzutów wolnych. Aha, to jest zmiana kamery, dobra. Okej, nie wiem, co ja zrobiłem totalnie. Nie, nie umiem tego robić, nie umiem tego robić.
No, proszę, nauczcie mnie, jej. Pokażcie mi, jak to ma się robić, bo ja nie umiem.
dwadzieścia też tego nie umiałem, bo to chyba działało tak samo. Tak mi się wydaje przynajmniej. Oj, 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 niebezpiecznie.
Nie, Keylor Navas. Salah będzie dośrodkowywał. Keylor Navas zacznie od bramki, krótko do Marquinhosa. Keher. Keher, Gueye. Tam jest Angel Di Maria. Angel. Angel Di Maria. I tutaj ma...
Okej. Miejsce znowu. Myślę, że Liverpool tutaj przeważa, bo... No bo ten system gry, no po prostu ja nie umiem w nim grać, tak? No nie umiem. Jestem słaby w FIFA, ale...
No, ten system gry jest dla mnie szczególnie trudny. To był spalony
A mogła być bramka na dwa do jednego. Keher. Łeja. Trochę mam za mało tych zawodników w środku pola. Robertson faulował. Żółta kartka. Dla Robertsona. Keher będzie tutaj podawał do Verrattiego, który mija.
A, i no. Minął jednego zawodnika, ale z drugim już mu nie poszło tak łatwo. Biegnie Trent Alexander-Arnold. Ojojoj. To będzie, to może być bramka, ale Keylor Navas ryzykuje i bardzo krótko, powiem szczerze, że popełniłem błąd, mogłem to wykopać. <laughs> Ale Angel Di Maria nie przeskoczył z piłką. Nie wiem, jak się zakłada dziury i T P, bo wiem, że doszło zakładanie dziur. Do tego się będę uczył, tak? Tego się będę uczył dalej. Yy, zobaczymy. Na karier-, karierkę też yy, Rakowem Częstochowa będzie karier-, karierka.
Kylerka, no super, super. Karierka e, będzie Rakowem, tak, taki mały spoiler. Keher, Łeja.
Pierwsza połowa dobiega końca, a my możemy przegrywać i przegrywamy. dwa do jednego. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Źle się tutaj dzieje w tym meczu. Henderson i Salah, koniec pierwszej połowy spotkania. Fani Liverpoolu machają flagami, a my musimy dokonać zmian. Nie jestem zadowolony z tego, co gra Angel. Szczerze, nie gra mi się dobrze tym piłkarzem. Zobaczymy, jak się będzie grało Sarabią. Na razie duet Mbappé i Icardi zostanie. Neymar, no dużo w tym meczu nie pokazał, ale zostanie. Pomoc. Gueye. Grało mi się dobrze w dziewiętnastce. Gra mi się dobrze w dwudziestce jedynce, dlatego go zostawię. Verratti zagra do sześćdziesiątej minuty. Później wejdzie za niego może Ander.
Herrera. Więc na razie tylko, tylko Angel wchodzi, Di Maria. Wchodzi Sarabia, Łeja, dobrze, Verratti.
Mbappé, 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 jego rozpędzenie jest niesamowite, dziewięćdziesiąt sześć tempa ma ten zawodnik. Ale niestety nie udało mu się, nie, nie poradził sobie tam. Silva, dobrze.
Juan Bernat.
Ach, znowu. Powiem wam, że szybko się nie nauczę grać. Szybko się nie nauczę grać w systemie gry FIFA dwadzieścia jeden, bo po prostu jest on dla mnie nowy. Jakbym grał w każdą FIFA po kolei, to na pewno byłoby mi łatwiej przejść do tego systemu gry FIFA dwadzieścia jeden. Bo FIFA dwadzieścia też miała ten system gry podobny. A tutaj kiedy, no...
No nie wierzę w to, co się tutaj właśnie stanęło się! Tutaj, kiedy z FIFA dziewiętnaście przechodzę na FIFA dwadzieścia jeden z bomby, to... No to to wszystko jest dla mnie nowe, tak? Więc w FIFA dwadzieścia może zagrałem cztery mecze? Trzy? U kolegów jakiś tam, nie? Więc to...
Oj, Icardi kontuzjowany. Neymar, Neymar, mówiłem, że nic nie pokazał w pierwszej połowie, a tutaj daje nam na dwa dwa bramkę. Myślę, że to jest bardzo dobry czas do dokonania dwóch zmian. Czyli wchodzi Choupo-Moting, bo nie chcę grać kontuzjowanym zawodnikiem. Z całym szacunkiem. Ander Herrera czy Paredes w takim razie? Ander Herrera myślę, że... W sumie Paredesem nigdy nie zagrałem, ale... Dobra, niech będzie Ander Herrera. Czemu on ma na bluzce Gana? Co? What? Gueye ma na bluzce Gana. Co jest? Ej, poczekaj. Czy ja zdjąłem Gueye? Czy ja naprawdę zdjąłem Gueye, a nie Verrattiego? Czy ja mogę dokonać zmian, czy nie mogę już? Tu jest pięć zmian uwzględnione, czy nie? Nie ma. Czy ja naprawdę zdjąłem Gueye, nie Verrattiego? No nie wierzę. Pierwsza spina w Fifie dwadzieścia jeden, nie? Już w pierwszym meczu.
Ja, no ale jest, słuchajcie, godzina... Jestem dopiero co po śniadaniu, jest godzina tam ósma czterdzieści? Czy coś takiego, ósma pięćdziesiąt? Więc ja tutaj jestem dopiero co po śniadaniu, nie myślę o niczym innym, tylko grać. Jak zobaczyłem FIFA, to kurde, myślę, kurde, odpalam Xboxa, instaluję sobie FIFA i nagrywam pierwsze uruchomienie, nie?
Tutaj faul. Henderson schodzi, wchodzi za niego. Kto? Kto wchodzi za niego? Nie zauważyłem. Dobra. Cyk. Keylor Navas.
Ładnie to łapię. Z ręki tylko Keylora Navasa, Marco Verratti. No świetnie. Ale powiem
Szczerze, że podobno yy, jak grałem z takim kolegą yy, w, w klubie młodzieżowym, graliśmy
sobie FIFA dwadzieścia jeden, bo tam mieli, no i... E, no i podobno obrona Liverpoolu. Mówił, że strasznie mu się obrona rozjeżdża Liverpoolu i to czuję, naprawdę to czuję w grze. Jeśli to, jeśli to ogląda, to raczej wie, że chodzi o niego, raczej to ogląda, bo on ogląda zazwyczaj filmy ekipy Puszixa.
Verratti do Herrery. Tutaj ładne podanie do Choupo-Motinga. I może się okazać, że to tak jest zawodnik siedemdziesiąt pięć overalla daje nam prowadzenie. Oj,
Tak, oj tak, oj tak. Choupo-Moting. Więc trzy dwa w finale Ligi Mistrzów z Liverpoolem. No już powoli mi ten system
wam szczerze wchodzi. Podoba mi się on, ale nie podoba mi się system strzelania rzutów wolnych. Dobra, jakbym jeszcze wiedział, jak to zrobić. Ej, w ogóle napiszcie mi w komentarzach, jakie przyciski mam klikać, jeśli gracie na Xboxie.
Jeśli gracie na Xboxie w FIFA dwadzieścia jeden na przykład, to napiszcie mi, jakie mam przyciski klikać przy rzutach wolnych. Dobra, już się nauczyłem tego systemu, to jest już dla mnie Choupo-Moting, druga bramka, no i świetnie.
Ale mi się tym Choupo-Motingiem gra. On strzelił dwie bramki w cztery minuty. Wow. Fajnie, Czubek, Czubek, Czubek. Dobra, Juan Bernat do tego dopadnie. Nie, oczywiście nie. Marquinhos. O, czy Marquinhos sfaulował Bernata? Naprawdę? Czy Marquinhos sfaulował Bernata? Swojego? Co? Marquinhos, serio? Super, Czubek, zrób to, proszę cię! Aj, mógł być hat-trick Choupo-Motinga. Nie, żartuję oczywiście, Choupo-Motinga, nie żebym nie umiał tego powiedzieć, nie? Silva. Oj, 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 tu groźnie! I krótko ryzykujemy i... Raczej ten finał już mamy wygrany. Dwie bramki przewagi nad Liverpoolem. Wchodzi Minamino, wchodzi Salah jeszcze tutaj zmiana Jurgena Kloppa, Silva. Oj, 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 tu był faul. Keylor Navas. Ajajaj, Minamino.
On się tutaj dobrze zastawia. Oj, bot zaczął grać. Navas, daleki wykop. Te wykopy też mi się wydaje, że działają lepiej. Ci piłkarze też do tych wykopów podchodzą lepiej. Teraz na przykład Neymar wystawił nogę do tego wykopu i tu mógł być gol na pięć dwa. Ale no rzeczywiście, to ten system jest lepszy.
I to czuć, to naprawdę, naprawdę czuć. Bo jak w FIFA dziewiętnaście graliście sobie normalnie wykop daleki, to ja zazwyczaj grałem
Krótko, bo piłkarze nic nie robili, trzeba było dobiec do tej piłki, a tutaj Neymar ładnie nogę wystawił, przyjął piłkę i doszedł do sytuacji strzeleckiej. Więc wygrywamy, wygrywamy finał Ligi Mistrzów. Eric Maxim Choupo-Moting, ocena osiem siedem, osiem strzałów P S G, osiem celnych, więc to jest na pewno posiadanie piłki więcej Liverpoolu, ale mieli oni więcej strzałów trzynaście i więcej celnych też. Więc tutaj no... Dobra, nie mam połączonego internetu, to wszystko y, mnie nie interesuje. Mm, użyj tych ustawień, dobrze. Wybierz, co mam wybrać? Ulubiony klub? Czy co? No to wybiorę ulubiony klub. Czyli oczywiście... Albo może bądźmy Polakami, patriotami. Albo nie, dobra. Real Madryt, Real Madryt. Szybki. Wleci sobie Real. Ulubiony klub. Tak mi się wydaje, że to ma być ulubiony klub, prawda? Jest, jest menu FIFA dwadzieścia jeden. Oj tak, oj tak, Volta i tak, kariera, kariera, to co pragnę mieć. Karierkę. Oj tak, oj tak, oj tak. Dziękuję wam za oglądanie. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie suba i łapeczkę w górę. Ja idę grać. Na razie, no i cześć!